Witamy w nowym wydaniu wiadomości w Polish Car Driving. W tych wiadomościach. Projekt poszerzenia południowej części Sławna zakończony. W nowej części Sławna wybudowano nowe domy, sklep Biedronka i nowe miejsce pracy dla śmieciarek, poprawiono miejsce dla autobusów, w Sławnie utworzono także komendę policji. Wypadek został spowodowany przez szlabany kolejowe, kierowcę autokaru podniosły go do góry. Materiał został wychwycony poprzez kamerę monitoringową. Kierowcę przetransportowano do szpitala, na szczęście kierowcy nic się nie stało. Tak zareagował tę sytuację pan Ryszard, mieszkaniec Darłowa.
No witam, panie redaktorze, moim zdaniem tutaj się dzieje jakieś rzeczy nienormalne. Raz inny kierowca jechał pod pociąg, a teraz jakiegoś kierowcę podnoszą szlabany kolejowe, no tutaj stają się dziwniejsze sytuacje.
Temu kierowcy wypadło koło mu z busa, kierowca drogą cały czas musiał jechać bez koła.